Witam serdecznie wszystkich widzów. Zapewne wszyscy wiecie o tym, że możemy zdobyć francuski pojazd kołowy premium ósmego poziomu Panhard E B R siedemdziesiąt pięć za darmo. <laughs> No słuchajcie, no cóż, to trwa od dwudziestego pierwszego lutego do siódmego marca, więc wszyscy już o tym wiecie, ale postanowiłem nagrać króciutki odcinek, przyglądnąć się tym misjom i coś powiedzieć na ten temat, ponieważ jak już wiecie, uległy te misje zmianom i w tej chwili, tak było w poprzednich tych wydarzeniach o czołg premium, większość graczy bazowała na zdobywaniu expa lub walce w misjach na dziesiątych tierach, które dla niektórych były wręcz bardzo trudne lub nawet nieosiągalne, czy to zdobywanie high kalibrów i tak dalej, i tak dalej. Słabi gracze po prostu mieli z tym problemy. Tutaj zostało to urozmaicone, no i przyglądnę się za chwileczkę tym misjom, czyli cóż, w każdym bądź razie, jeżeli ktoś ma dużo kasy, dwieście pięćdziesiąt złotych i ma Panharda, czy warto? To znaczy, słuchajcie, nawet jeżeli by mi dawali, nie wiem, złotego tygrysa za dwieście pięćdziesiąt złotych, no to powiem Wam, że moim zdaniem zdecydowanie za dużo. Ceny czołgów premium moim zdaniem są za duże, za wysokie, ale oczywiście jest to gra free to play, więc nie musicie wydawać hajsu na tą grę i zawsze się zastanówcie, bo tak naprawdę w tą grę można bardzo przyjemnie się bawić bez wydawania hajsu. No i cóż, pierwsza misja, pierwszy etap do skończenia. Przypominam oczywiście, że skończenie każdego etapu spowoduje to, że cena tego zakupu za dwieście pięćdziesiąt Panharda zmniejsza się o dziesięć procent. No cóż, czyli można powiedzieć o, po dwadzieścia pięć złotych za etap, czyli po drugim etapie mamy dwieście złotych, sto pięćdziesiąt po czwartym, po szóstym etapie mamy sto złotych, po ósmym pięćdziesiąt, a dziesiąty, oczywiście jeżeli ktoś przy no life porządnie, to, to będzie miał go za darmo. Oczywiście przy no life, tak jak mówiłem, kiedyś było zdobywanie tego expa, to tak naprawdę naprawdę słabi gracze potrafili yy, ostro przy no life'ić na szóstych tierach, szybkie bitewki, myk, myk i jakoś yy, to zdobyli. Pierwszy etap, yy, czyli mamy tutaj albo dziewiątymi i dziesiątymi tierami zniszczyć co najmniej trzy pojazdy przeciwnika jeden raz, tego nie rozumiem, i zadać przynajmniej trzy tysiące uszkodzeń. Pierwsza misja oczywiście dla koksów wydaje się być może w ciągu dwóch, maksymalnie trzech bitew do zrobienia, no bo tu trzy tysiące obrażeń na dziesiątym i dziewiątym tierze to nie jest problem, ale oczywiście zniszczenie trzech pojazdów to jest wiadoma sprawa sytuacyjna i wszystko uzależnione też od naszej drużyny, bo mogą dobić i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest niby prościutka misja. No a jeżeli chodzi o y, drugi y, wybór misji, no to zdobyć w sumie trzy tysiące punktów doświadczenia bazowego. Y, z tego co pamiętam, chyba zaczynało się kiedyś od pięciu tysięcy bazowego mm, expa, więc y, no cóż, to trzy tysiące no jest prościutkie. Bierzemy czołg, na którym zdobywamy średnio najwyższe expy, damy na to, macie na Cromwellu tysiąc bazowego expa średnio, no to mamy trzy bitwy na Cromwellku, czy to wygrana, czy to przegrana, średnio wychodzi tysiąc. Ale oczywiście są gracze, którzy mają średnio trzysta expa bazowego, no to już wiadomo, muszą dziesięć bitew rozegrać, więc ta pierwsza misja dla niektórych jest ogromnie prosta, a dla niektórych już delikatnie problematyczna. Drugi etap mamy zdobyć co najmniej osiemset punktów bazowego doświadczenia pięć razy, dziewiąte i dziesiąte tiery. Przypominam, że na dziewiątych i dziesiątych tierach zdobywanie wysokich expów jest trudniejsze niż na szóstych, siódmych, ósmych tierach. Wiadomo, dziewiąte i dziesiąte tiery zazwyczaj yy, są zawsze na topie, a taka szóstka łatwiej zdobędzie lepszy exp, bijąc w ósme tiery. No i w ogóle łatwiej zdobywać, moim zdaniem, na niższych tierach te osiemset expa. Oczywiście wszystko zależy od gracza. pięć razy, yy, a niektórzy w ogóle nie mają dziesiątych i dziewiątych tierów. Yy, Czyli dla niektórych jest to prostota, a dla niektórych już to może być mały problem. Na wymiankę mamy misję na poświęcenie. Wygrać siedem bitew. Liczą się tylko bitwy wygrane, gdy było się wśród dziesięciu najlepszych pod względem expa. Czyli wiadomo, no, arty nie wchodzą tutaj w grę, no bo na arcie ten exp jest, nawet jeżeli zrobimy w miarę dobrą bitwę, możemy być poniżej dziesiątce, więc warto brać raczej jakieś lajciki, medziki, no i za, zapewne siedem bitew wygranych, no to jest coś około piętnastu, czternastu, trzynastu bitew, zależy od dnia. No i mamy drugi etap wykonany. Trzeci etap. <clears throat> Tutaj mamy albo zadać co najmniej trzy i pół tysiąca obrażeń sześć razy i być wśród trzech najlepszych graczy w drużynie dziewiątymi i dziesiątymi tierami. Dla niektórych to są trzy, sześć bitew, przepraszam najmocniej, bo trzy i pół tysiąca obrażeń i być wśród trzech najlepszych, no to naprawdę są tacy gracze, uwierzcie mi, którzy to mają co bitwę, więc to jest sześć bitew. A dla niektórych <laughs> no już to może być naprawdę wielki problem. Są tacy gracze, uwierzcie mi, są tacy gracze, którzy nawet na dziesiątkach, wykonując trzy i pół tysiąca obrażeń, po prostu są zachwyceni. Jeszcze, no, dla niektórych to już może być bardzo trudne. Yy, oprócz tego możliwość przejścia misji to jest piętnaście tysięcy bazowego expa, czyli ci słabsi gracze będą robić to piętnaście tysięcy bazowego expa. Yy, I cóż, bierzemy czołg, którym średnio yy, mamy najlepsze expy i zapieprzamy yy, dla niektórych piętnaście bitew, a niektórzy yy, być może będą musieli rozegrać pięćdziesiąt bitew. Wszystko zależy od mm, gracza. Czwarty etap, zdobądź co najmniej dziewięćset pięćdziesiąt punktów bazowego yy, doświadczenia osiem razy. I to jest, pamiętajcie, dziewiąte i dziesiąte tiery, czyli zdecydowanie lepiej wziąć dziewiąteczkę, jakiegoś lajcika, medzika, no i jadymy z koksem. <clears throat> Dla niektórych <laughs> nie no, osiem bitew dla nie, to, to nawet koksy, yy, bo to dziewięćset pięćdziesiąt bazowego doświadczenia, no to, to musi być raczej zwycięstwo i to dobre zwycięstwo. Yy, oczywiście zdobywając, yy, no nieważne, no ale no, nawet yy, koksy yy, tutaj mogą zagrać z dwadzieścia nawet bitew, żeby to wykonać. Niektórzy rozegrają osiem, nic nie mówię, a gracze, graci, gracze słabsi, no to Jezus. Yy, no przypuszczalnie już na czwartym etapie z lewej strony misję, no to już będzie blokada totalna. Yy, tutaj prawa strona, yy, wygrać dwadzieścia pięć bitew i tu jak widać nie mamy bazowego expa. Na czwartym etapie, yy, na czwartym etapie to było kiedyś bodajże trzydzieści, piętnaście tysięcy albo trzydzieści tysięcy expa, coś około tego, nie? Tutaj mamy dwadzieścia pięć bitew mm, i liczą się tylko bitwy wygrane jeszcze wśród dziesięciu najlepszych graczy pod względem drużyny. Czyli to musimy wykonać, jeżeli macie średnią y, y, procent zwycięstw y, około pięćdziesiąt procent, damy na to, no to to jest pięćdziesiąt bitew i jeszcze y, te na każdej wygranej musimy być w pierwszej dziesiątce. No to tak pi razy oko sześćdziesiąt siedemdziesiąt bitew dla niektórych graczy, dla niektórych trzydzieści, czterdzieści, no wszystko zależy, no. Ale biorąc pod uwagę te sześćdziesiąt siedemdziesiąt bitew, no to w tym czasie, mając na przykład średnio pięćset expa na czołg, no to to jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt, no to już jest, kurde, matematyka.
Ponad trzydzieści tysięcy bazowego expa, czyli no powiem Wam, że tu już jest trudno. Czwarty etap już moim zdaniem jest trudniejszy chyba niż etap w poprzednich, y, kampaniach na czołg, tych no-life'owych kampaniach. Piąty etap, <clears throat> kurde, już dziesięć minut gadam, to trzeba się pośpieszyć, bo zaraz Mistrzostwa Świata. Y, zadaj co najmniej dwadzieścia procent, y, wszystkich uszkodzeń zdobytych przez Twoją drużynę osiem razy. Czyli cóż, high caliber trzeba myknąć, nie? osiem razy. Aha, nie do końca high caliber, ale dwadzieścia procent, żeby wykonać. Yy, czyli tak, damy na to, jesteśmy na tierach dziewiątych i dziesiątych, czyli mamy dwadzieścia tysięcy H P około, a nawet czasami jest o wiele więcej, no to dwadzieścia procent to jest cztery tysiące. Yy, osiem razy cztery tysiące plus. Dla niektórych prościzna, niektórzy Jezu. No i mamy tutaj piąty etap, trzydzieści tysięcy punktów doświadczenia bazowego. Powiem Wam szczerze, że niektórzy ten piąty etap wykona-, wykonają szybciej niż czwarty etap. Jeżeli chodzi o prawą stronę. Kurde, może się mylę, może nie. Najwyżej mnie tam poprawcie. Bo tutaj trzeba być w pierwszej dziesiątce, jeżeli chodzi o doświadczenia. Nie wszyscy, przecież jest piętnaście, no więc tych pięciu zawsze nie jest w pierwszej dziesiątce. No. Yy, szósty etap. Tutaj mamy zdobądź co najmniej dziewięćset pięćdziesiąt punktów bazowego doświadczenia czternaście razy. I bądź wśród trzech najlepszych graczy ze swojej drużyny. I to są dziewiąte i dziesiąte tiery. Ja tak tylko przypomnę jeszcze raz, że na dziewiątych i dziesiątych tierach nie jest tak łatwo zdobywać dziewięćset pięćdziesiąt bazowego mm, doświadczenia. Łatwiej moim zdaniem jest to na szóstych, siódmych i ósmych tierach. Moim zdaniem. Oczywiście waszym być może nie, więc czternaście razy. Oczywiście niektórzy zrobią to w czternastu bitwach, ale tutaj musi być raczej zwycięstwo, tak mi się wydaje. No, na porażce, mimo tego, że zrobicie sześć tysięcy obrażeń, to możecie mieć tego expa sześćset. Więc zwycięstwo czternaście razy, niektórzy trzydzieści bitew, niektórzy trzysta bitew. Więc no, jest to problem. Szósty poziom dla, dla słabszych graczy, dla lepszych luzik. Znaczy luzik. A tutaj szósty etap, trzydzieści pięć bitew wygranych i w pierwszej dziesiątce.
Słuchajcie, przypominam, trzydzieści pięć bitew wygranych to jest coś około siedemdziesięciu bitew. W pierwszej dziesiątce to może być dla niektórych nawet sto bitew. Średnio może to być sto bitew. Może to być sto bitew. Oczywiście może to być siedemdziesiąt bitew, osiemdziesiąt, ale sto bitew, no to powiem Wam szczerze, że jakby było tutaj na szóstym etapie trzydzieści pięć tysięcy bazowego expa, to wielu graczy, o siedemdziesiąt procent chyba graczy wolałoby, żeby to było trzydzieści pięć tysięcy bazowego expa niż trzydzieści pięć wygranych w pierwszej dziesiątce. Tak mi się coś wydaje. Siódmy etap. Mamy zadać co najmniej cztery tysiące uszkodzeń czternaście razy i zniszczyć co najmniej dwóch przeciwników. Dla koksów czternaście bitew. Naprawdę są gracze, którzy mają średnie obrażenia ponad pięć tysięcy na czołg. Y, oczywiście zdarzy się bitwa poniżej czterech tysięcy, y, więc koksy do dwudziestu bit, dwadzieścia bitew mają to wykonane. Słabi gracze, powiem Wam szczerze, że są tacy, są tacy gracze, którzy do tej pory nie zrobili czternastu bitew, ym, na tierach dziewiątych i dziesiątych <laughs> powyżej cztery tysiące, y, i zniszczyli dwa czołgi. Są tacy gracze, uwierzcie mi, do tej pory mając kilka tysięcy bitew nie mają, y, takiego wyniku, więc dla niektórych wręcz niemożliwe do wykonania. Lewa strona, bądź wśród dziesięciu najlepszych graczy ze swojej drużynie pod względem zdobytego doświadczenia osiemdziesiąt razy. No cóż. No cóż. osiemdziesiąt bitew? Y, tutaj myślę, że y, trzeba liczyć, że wielu graczy zmieści się w pierwszej setce. Znaczy w stu bitwach. Wielu graczy. Ale są tacy gracze, którzy przekroczą tą, tę, tą setkę, więc y, sto bitew. Y, a są gracze, którzy wykonują dziesięć piętnaście bitew dziennie, czyli to jest ponad tydzień zapieprzania. Dla niektórych graczy. No life'y oczywiście, luz blues, ferie. Yy, siódmy, te, czyli trudno, no. Ósmy etap. czterdzieści tysięcy bazowego expa yy, i być, w, jeżeli chodzi o doświadczenie w pierwszej dziesiątce, więc tu, tu też te szybkie bitwy, yy, pamiętajcie, że tu już trzeba grać zawsze w skupieniu, bo yy, słabi gracze muszą się skupić, żeby być w pierwszej dziesiątce yy, z doświadczeniem, więc no dużo bitew, no. Niektórzy gracze również około stu bitew tu będą musieli rozegrać, a dobrzy gracze rozegrają czterdzieści bitew i luz. A niektórzy nawet trzydzieści. A ta strona Ukończ bitwę jako najlepszy gracz obu drużyn pod względem zadanych uszkodzeń czternaście razy. Zadaj co najmniej trzy tysiące uszkodzeń. Jako najlepszy gracz. Powiem Wam szczerze, że nawet dla koksów <coughs> to jest trzydzieści bitew. Nawet dla takich koksów, którzy napieprzają non-stop z kumulaków goldowych, to jest trzydzieści bitew. A dla graczy słabych to jest całe życie. No. Dziewiąty etap. Ukończ bitwę jako najlepszy gracz ze swojej drużyny pod względem zdobytego doświadczenia dwadzieścia razy. I zdobądź co najmniej osiemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia bazowego. To zdobądź co najmniej osiemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia bazowego tutaj powoduje, że to musi być wygrana, niekoniecznie, ale na przegranej, mimo tego, że masz najlepszy zdobyte doświadczenie, możesz nie przekroczyć osiemset pięćdziesiąt bazowego expa, więc jeszcze ukończ jako najlepszy gracz ze swojej drużyny. Powiem Wam, że nawet koksy tu są delikatnie yy, zaniepokojone, bo to może być dużo, dużo bitew. Oczywiście dla słabych graczy to jest nieosiągalne. Yy, a prawa strona, bądź wśród dziesięciu najlepszych graczy ze swojej drużyny dziewięćdziesiąt razy. Czyli tak, niby można powiedzieć dziewięćdziesiąt bitew, ale uwierzcie mi, niektórzy będą musieli grać dwieście bitew. Jezu Maria, to z tego, z tego maratonu robi się niezłe no-life'enie jeszcze z ryzykiem. I dziesiąty etap. Ukończ bitwę jako najlepszy gracz ze swojej drużyny pod względem zdobytego doświadczenia dwadzieścia razy. Zadaj co najmniej dwa i pół tysiąca uszkodzeń. Czyli cóż, tu już odpada taki light na świecenie, nie? Yy, bo zdobyć dobry exp yy, na dziewiątym, dziesiątym tierze lightem jest łatwiej świecąc. Ale tutaj jeszcze trzeba zadać co najmniej dwa i pół tysiąca obrażeń. Niektórzy zrobią to w czterdziestu bitwach, niektórzy w czterystu. A ostatnia rzecz, z tamtej ze strony, można powiedzieć, tej dla słabszych graczy niby, to jest zdobyć czterdzieści pięć tysięcy punktów doświadczenia bazowego i być w pierwszej dziesiątce. Ja myślę, że to jest no trudne, no. Oczywiście mm, niektórzy tu gracze słabi muszą pamiętać, że być, trzeba być jeszcze w pierwszej dziesiątce. No i w zasadzie tyle. Y, pogadałem już dwadzieścia minut. Chciałem jeszcze zagrać Panhardem, ale to może w następnym odcinku. Słuchajcie, co wy sądzicie na temat tego wydarzenia? Napiszcie w komentarzu, ponieważ cóż, wyzwanie na kółkach moim zdaniem jest bardzo trudne i powiem wam szczerze, że, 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 że to tak chyba zrobili, żeby jednak wydać trochę tego hajsu. Przypominam, każde dziesięć procent to jest dwadzieścia pięć złotych. Moim zdaniem ten czołg powinien kosztować dwadzieścia pięć złotych, a nie dwieście pięćdziesiąt. Zastanówcie się nad tym, czy warto. Ciężko powiedzieć. Moim zdaniem nie warto. A wy co chcecie robić z waszym czasem i z waszymi pieniędzmi, to róbcie. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.